Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Cities Skylines. Osiągnęliśmy te okrągłe 60 tysięcy mieszkańców, więc tym też sposobem robimy to lotnisko, tak jak zapowiadałem. Więc zakupimy sobie chyba tą wyspę. Mam dużo, mógłbym ten teren kupić, bo to jest tak. Tutaj mamy mało terenu budowy. No ale znowu lotnisko będzie fajnie tu wyglądać. Najwyżej będę żałował i tak już, więc jeszcze jedną kratkę tylko będę mógł kupić, to kupimy tą kratkę. I to będzie wszystko. Więc tak, lecimy sobie tutaj. Nie wiem, pierwszy raz ogólnie buduję w tej grze lotnisko, więc nie wiem o co, nie wiem jak to działa, z czym to się je. Że tak powiem. Musimy zbudować sobie tutaj drogę w pierwszej kolejności. Zastanawiam się, jak to tutaj podłączyć. Tu jest dosyć duży ruch. Na razie podłączymy się tak, po prostu. A jeśli będzie duży ruch, to zrobimy tam skrzyżowanie bezkolizyjne. Pojedziemy sobie tu od razu i budujemy lotnisko. Tu chyba nie będzie zbytnio jakiegoś kombinowania. Będziemy musieli wyrównać pod lotnisko ogólnie. To jest to? Tylko czekajcie, największy pędzel. Oho, ho, ho. To nie było wyrównanie. Dobra, mi to chwilę chyba zajmie, z tego co widzę. To tu sobie najpierw to nadłożę, żeby... I teraz dopiero będę wyrównywał. Tak to nie było sensu zbytnio. Ale tu się troszkę wetniemy.
To zbocze, żeby się też nie bawić długo. Dobra, i teraz wygładzimy jeszcze w miarę. O, dobra. Nie wiem, jak tu działa lotnisko, czy lotnisko jest, daje coś jeszcze. No, może być zbyt strome zbocze, jak wyrównałem przecież, kurde. Czy jeszcze jest za mało wyrównane? Niby jeszcze jakaś tam stromizna jest. Dobra, widzimy się za chwilkę, jak to wyrównam. Dobra, jestem z powrotem. Udało mi się to wyrównać. No i w sumie chyba w podstawowej wersji gry tyle jest roboty przy lotnisku. Z tego, co mi się wydaje. Nie wiem, jak to jest dokładnie, ale no więcej nic nie widzę do lotniska. Musiałem wziąć DLC i dopiero może coś by z tego było. No ale... Aha, stop. Stop tu. I wodę jeszcze musimy podciągnąć. Tak. Dobra. Ja sobie zrobię jakiegoś screena. I dalej prądu nie ma. A, jakieś coś zbagowało, no ale to nic. Zróbmy sobie screena. No i pierwszy samolot poleciał. Jestem ciekaw, jak to jest, jak to wygląda sytuacja z... Jeszcze na pociągi możemy troszkę podkręcić. Jak wygląda sytuacja z ruchem tu będzie na tym lotnisku. Jako tako mogę zrobić linię na przykład z jednego końca miasta na drugi koniec miasta, żeby latali. No ale to jest bez potrzeby. Ile to kosztowało? No nie najgorzej, 150 tysięcy to jeszcze nie najgorzej. Widzicie, tak jak tutaj działają już linie nam wszystkie. I powiem tak, nie wiem, czy nie zajmiemy się teraz rozbudową tego miasta i nie zastanawiam się, czy nie wykupię jakiegoś DLC fajnego, żeby było jakieś dobre zajęcie.
Widzę, że tutaj się wszystko spisuje w miarę ładnie. Korków nie widać w mieście. No tu jedynie przy tym przystanku, no ale na to nie ma wpływu. Ale tu już jadą dalej. Ale to się przykorkowuje na sekundę dosłownie. No i tak, będziemy się brali za rozbudowę dalszą tego miasta. Tu jest okrutny ruch miejsc chwilami, no bo te dwie strefy przemysłowe działają. Na pewno będziemy tutaj budować miasto jeszcze. Tak czy tak, więc tu się nie ma czym co nawet zastanawiać. Zastanawiam się jeszcze. Widzę, że zaczyna brakować biur. Dobrze, no to już dajemy biura. Powiem wam, że troszkę jest to nie do końca ilość biurowców, takich rzeczy do ilości mieszkań, bo jednak stref mieszkaniowych mało jest. Mało zaznaczyłem tu dopiero, a strefa biurowa jest już ogromna, jakby nie patrzeć. No ale zobaczymy, jak to będzie. Widzicie, tu nawet się część nie zabudowało jeszcze, a biur potrzebują od groma. Zastanawiam się, bo jak... Aha, tu się pewnie zrobiło światło, znając życie, a nie. Nawet, że nie, tylko musimy znowu zrobić... No w sumie wszystko jest dobrze ustawione, tylko jeden tu, jeden tu. Nie wiem, czy to będzie działać, czy nie będzie działać. <clears throat> Nie wiem, jak na razie nie widzę, żeby to działało. Tu chyba się na razie żadne korki nie robią. Tak, tu wszystko ładnie pracuje jak na razie. Nie ma żadnych koreczków. Aha. Parking oczywiście trzeba tu wyłączyć. Aktualnie to jest takie właśnie dopracowywanie jeszcze tego osiedla. Bo nie wiem, jak to się będzie mi zachowywać w dalszej części. Więc wolę się zabezpieczyć. No ale widzę, że tu już jest dosyć duży ruch. Ale ta droga powinna... Ten schemat, co ja zrobiłem, ogarnąłem sobie po prostu jednokierunkowy. Myślę, że jest dosyć spoko. No teraz musimy poczekać na rozwój miasta. Zastanawiam się, czy tu jeszcze jakieś metro pobudować, czy coś.
Czekajcie, jakby ktoś się chciał dostać na lotnisko, to niech ma... Nie, to jeszcze inaczej. Nie, po tej samej stronie drogi, bo będą musieli chodzić naokoło. Tak, tylko że podziemną, bo podziemna jest wygodniejsza do budowy. Dobra. No i jedziemy tam się chyba wpiąć w główną linię. Tak. I stąd. I stąd tak. I robimy sobie linię na lotnisko. Więc tak, stąd jedziesz sobie... Wiecie, gdzie jest bardziej taka główna linia typowo? Tutaj. Tu. I wracasz. I teraz tak. Stąd. Tutaj. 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 Zatrzymujesz się, zatrzymujesz się i zatrzymujesz się i dobra. I tu mamy dwie linie zrobione. Mam nadzieję, że będą korzystać z tego lotniska, tylko tu jeszcze wodę muszę troszkę rozbudować. W razie czego, żeby była. Mam nadzieję, że będą z tego korzystać. No jak na razie nie widzę tu żadnego ruchu. No poczekam chwilę, będę widział rozwój sytuacji. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj troszkę zmieniłem, bo zaczęło mi się przykorkowywać to rondo. Nie rondo, tylko to skrzyżowanie. Przebudowałem w ten sposób. No zobaczymy, jak to będzie się sprawować, bo nie wiem, czy nie trzeba będzie po prostu tutaj dołożyć pasów. Nawet pod sam koniec, tak odtąd gdzieś, dołożyć pasów na 4 w jedno, 4, w sumie tylko w jedną można to zrobić. W sumie to mogę zrobić już jednokierunkowo, bo tu już nie pojedzie, nie zawróci, bo tu ma wjazd w prawo. Więc w sumie w tym momencie to przebuduję od razu. 4 pasy jednokierunkowe od tego miejsca.
Troszkę się to wszystko uprości. Dobra, więc tak. Tak. Tylko że tak, tutaj zrobimy jeszcze inaczej. Z tego pasa jeszcze będzie tu można jechać. Ten tu. A z tego na 3, bo tu prosto raczej nikt nie będzie jechał. Więc tak to zrobimy. I tutaj musimy też ustawić sobie od nowa. Dobra, to by było tak. W sumie wy możecie jechać jeszcze tu. Tutaj jeden pas do skrętu w prawo. Tutaj jeden na wprost i tu z tego możecie jechać tak. No i z tego można wjeżdżać jeszcze tu. I to powinno działać. Lepiej trochę przynajmniej, tak mi się wydaje. No to nie ma świateł. No i tu nie ma też prawa być świateł. Tylko nie wiem dlaczego oni mi zmieniają w ostatnim momencie pasy. To jest tak, tutaj jest ta droga w sumie niepotrzebna. Chyba że zrobię tutaj taką jakby obwodnicę tego miasta. Mi się zaczyna robić dosyć duży ruch. Tu niestety moje drogi nie były projektowane pod aż tak duży ruch. Więc jest też problem dosyć duży. Zastanawiam się, jak go rozwiązać. Czy przebudować po prostu to skrzyżowanie, bo tu już zaczynają się korki robić, bo oni chcą wszyscy jechać tu, przejechać tędy i głównie jadą w tą stronę. I właśnie, bo tutaj mamy bezkolizyjne. Zastanawiam się, czy by tu nie zrobić też bezkolizyjnego skrzyżowania i w tym miejscu to skrzyżowanie całkowicie przebudować. I wtedy tu bym zrobił drogę z wieloma pasami. Tu też z wieloma pasami. O, tu widzicie, zaczyna się to pomału mi blokować wszystko. Czekajcie, czekajcie, jeszcze zrobię sobie jedną rzecz, bo tu widzę, że nie jest włączone. Wjazd na zablokowane, wjazd, wjazd. Tu jest włączone. Dobra. No i tu też nie jest włączone wjazd na zablokowane skrzyżowanie. Dlatego widzicie, robią się takie przerwy na skrzyżowaniach. A to jest droga jako tako cały czas. Aha, tu nigdzie nie mam włączonych. I dlatego mi się zaczyna to wszystko korkować.
To pewnie to samo jest zrobione. Takie właśnie mankamenty się zdarzają. I oni się zatrzymują przed skrzyżowaniem, zamiast jechać bez przerwy. W sumie tu może z boku nie włączajmy. Niech oni nie pchają się na siłę. Tutaj jest to samo, widzicie? I tu wszędzie oni muszą zwolnić, przyhamować, a nie jadą bezpośrednio. No nie wiem, jak będzie to tak wyglądać. Aha, fajnie. I oczywiście parkowania nie wyłączyłem. I oni sobie stają gdzie chcą. Bo oni głównie chcą jechać do tego miasta tutaj i tam do tego nowego, więc właśnie tak to wygląda. Ale jako tako nie mogę narzekać, bo nie ma bardzo dużych problemów tutaj z korkami w tym mieście. Choć mogłoby być troszkę lepiej. Na pewno jak dodałbym tutaj pasy, na pewno by to się usprawniło trochę. Dobra, ja to spróbuję przerobić i widzimy się za chwilę. Dobra, <clears throat> i tutaj mamy jakoś tam te lotnisko powoli działa. Zaczyna mi się robić problem z tym skrzyżowaniem tutaj. Bo to skrzyżowanie, przez to, że kierowcy są debilami, jednym słowem, i jadą tylko jednym pasem, choćby nie wiem co zrobią, oni chcą jechać jednym pasem, po czym zmieniają tutaj na ten, na to, no i tu już problemu takiego nie ma. Tylko że najgorzej jest tu, że oni się uparli, że muszą jechać jednym pasem i koniec. Nie wiem dlaczego właśnie. Co tu się stało? No i widzicie, o i tu musi zmienić, będzie stał i będzie chciał zmienić non-stop na prawy pas. I nie wiem dlaczego właśnie. I zaczyna mi się to wszystko korkować przez to. Tu troszkę się już odkorkowało, no ale o, widzicie, aż dotąd był korek. No i zaczyna to powolutku, powolutku jakoś to trybić. Jako zmiana pasa. Przepraszam bardzo. No widzicie, i tu się przykorkowało troszkę, no teraz trochę się rozluźniło. Tu dobudowałem, zmieniłem tą drogę, tu dobudowałem prawo skręt, żeby nie jechali już na te skrzyżowanie, nie pchali się. No ale z tego co widzę, to nic nie da, nie za bardzo cokolwiek dało. Więc muszę pomyśleć, co z tym zrobić. Czy tak, to mi nie pasuje, żeby oni jechali w sumie obojętne. Wtedy ci będą mieli łatwiej skręcić.
Dobra, ale widzę, że coś zaczyna to się odkorkowywać, tak jakby. Dałem troszkę tych blokad, żeby nie zmieniali mi... A, teraz tu znowu mi zmieniają mi pas. O Jezu. Nie co ja chcę, ta sztuczna inteligencja tutaj... No taka średnia bym powiedział. No i muszę tu się wpychać. I to jest właśnie takie... Jeszcze tu sprawdźmy. No, ustawienia są wszystkie takie, jak mają być, więc tutaj nic nie poradzę. Widzicie, no jest tyle pasów, oni jadą najpierw na prawy pas, później im się umyśli zjeżdżać na lewy znowu i tak w kółko. Jeżdżą takim slalomem cały czas. Nie wiem właśnie jak temu zaradzić. Ja pomyślę jeszcze nad tymi drogami. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.